Merry Christmas, motherfucker! Merry motherfucking Christmas and a ho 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 while I'm riding that cock under the mistletoe. Now I'm dashing through the snow in a candy rag top six four.
Hitting them switches.
Over the hills I go, laughing at this hoe. Nuts on her chin ring, making me feel right.
Feel right.
Oh, what fun it is to know that I'm gonna get this pussy tonight.
Oh, what Yeah, I'm getting this pussy tonight.
So ring them bells, ring them.
A gdzie ten motor? Specjalny odcinek przygód Murzyna Gangsterskiego. Tym czasem... Tym razem bez żadnej Iwony, tylko mój głos. Audio z gry jest wyłączone, bo gdybyście słyszeli to, kurde, to by mnie było w ogóle słychać, bo nieważne jak bardzo ja ściszę tą grę, to po prostu ni cholery nie idzie. Ni cholery nie idzie tego ściszyć, nic byście nie usłyszeli. Więc tak, tutaj trochę przemyślenia takie tam przy rozgrywce z G T A San Andreas. No to co? No coś może będzie słychać, coś może... Bo ostatni raz jak testowałem, to się coś przebijało przez mikrofon z tych głośników. Ze słuchawek. Z głośników słuchawek się przebijało do mikrofonu. Niech was nie zmyli ta jakość, że to tak przejrzyste... Przejrzysty jest ten mikrofon. To co ja mówię? Tak, taką ładną jakość ma ten mikrofon, bo ja to nagrywam na tym samym starym komputerze, na swoim Mustangu, na którym po prostu zwykle robię tą serię. Mikrofon też jest z tamtych czasów, co to, jakiś dwa tysiące piąty rok? Chyba coś takiego. No tu się kłócą gangsterzy, gangsterzy się kłócą, kłócą, o, o, o. O. Ale to naprawdę jakiś, jakaś gówniany, jakiś gówniany taki headset, jakieś gówniane słuchawki z takim mikrofonikiem, który naprawdę dobrze brzmi. Nie żeby coś... Nie wiem jak, ale dobrze brzmi. O, teraz będzie... Aspekt wściekłym... Putas! Zła Meksykanka. <laughs> Wściekła Meksykanka. Putas! La puta, ta, puta, ta. Dobra.
Teraz trzeba jechać do ty. Sterowanie myszką. W sumie nawet takie złe nie jest. Tak więc, ojeju. Nagrywam to jakieś dwudziestej drugiej, dwudziestego trzeciego grudnia. Dzień przed Bożym Narodzeniem. W sumie nawet nie dzień, tylko dwie godziny. Niecałe. Gdzie ja jadę w ogóle? To jest, o, to jest pytanie. Ja jakoś dojadę. Yy, ale nieważne. Coś z tymi świętami tak średnio. Brak śniegu. W ogóle nic ostatnio nie pada. W ogóle w tym roku, no przynajmniej u mnie, bo tam gdzieś widziałem, że tam może tam w jakichś Podlasiach, Małopolsce jakieś tam był śnieg. Ale tam, ale tu u mnie w Wielkopolsce to nic nie ma. Nic nie było jeszcze. Więc no, jest naprawdę stypa. Jest naprawdę słabo i ja przez ten brak śniegu, no tych świąt w ogóle nie czuję, nie wiem jak wy. No prawda, coś tak... No ta rodzinna atmosfera niby coś przemawia to do mnie, ale jakby nie czuję... Nie czuję, że to w ogóle jest zima, nie czuję, że to są święta. Pogoda mi przypomina bardziej jakąś taką rozdupconą jesień, niżeli zimę. Mrozi w cholerę. No i co mi to da, że mrozi? No. Którędy ja jadę, cholera? Kurde, gdzie ta babka jest? Ja nie wiem, czy ja tego pociąć nie będę musiał. Tutaj całkiem duży materiał się szykuje, jak ja będę taki jeździł, szukał tej baby wrednej meksykańskiej. Znowu zapierdzielać przez pół mapy.
A chciałbym po prostu, żeby te święta, żeby kiedyś święta miał, miały ten sam vibe, co kurde te osiem siedem lat temu. Też wiadomo, wtedy no, było więcej członków rodziny przy życiu. Ale no, dobra, jest jak jest. Bo dużo poumierało tam w latach dwudziestych na początku. No szkoda, ale co zrobisz? Trochę tutaj tak bez sensu gadam, bo to, tu wszystko w tym kanale jest na spontanie. To, to co ja tutaj gadam, też jest na spontanie. Ja tego nie planuję w ogóle, ja sobie tego nie układam, nie układam ani na kartce, ani w głowie. Mówię to, co myślę, a pewnie myślę takie... A słabo myślę, więc słabo mówię, no. <laughs> A przejechałem. Cholera, gdzie tu teraz... Ojej, znowu coś trzeba przez jakieś... Ale już coś znajome okolice, myślę. Trzeba będzie pod górę. O. Casa Padre, o, puta. Mexicano. Opa. No ale tu można zasejwować. Ale to jest kurde Opel. To jest ten Opel... E... Opel Manta. O tak to się nazywało. Dobra, zapiszę grę, żeby nie było. Bo będzie problem. Kurde, jakbym umarł i znowu musiał tutaj jechać. It's Johnson, nigga. Mam nadzieję, że mi za tego N-worda nie usuną filmu. <clears throat> Może ten mikrofon jest dobrej jakości, ale też trzeba pamiętać, że to też stary sprzęt, stary software. O. To będzie śmieszne. I się przebija wszystko, tak więc klikam myszką, walę w stół. Wszystko słychać. Bez... Damn, man. <laughs> To twarz C J-a taka bez emocji. Dobra, szkoda czasu tam. I u. Wściekła Amazonka z Meksyku. Sklep monopolowy. <laughs> Cowboye, kuźwa, z, Teks z Teksasu. Już nawet nie będę cytował to, co, kurde, ci nacjonaliści amerykańscy wrzeszczą. Motherfucker! Ja pierdzielę, pieprzony van. Co za śmieć. Banshee. Chyba Banshee. Bo to dwusów. Banshee to też był dwusów. Yamaha. Ja pierdzielę, nie! To jest tragedia jakaś. Ja też ci pomogę, będę też do nich strzelał. Kurde. No to jest pieprzona tragedia. Dobra, mamy go.
O kurde, to w ogóle nie skręca. Ten kładzik jest tragiczny. Chinese piece of shit. Ja pierdzielę, tym się nie da jechać. Ja, ja se muszę... Ludzie, tym się nie da jechać. Ja sobie ustawienia pozmieniam. Premia za popis z Bollywood. Tu może będzie lepiej. O, tu jest lepiej na asfalcie o wiele. Dobra. Nie, ja pier...
Mną na pralce twój ziomeczek zapina. Moc, energia, amfetamina. W kuchni dwie małolatki, ręka, cycek, ślina, ślina. Moc, energia, amfetamina. A w pokoju ktoś klęknął, z połykiem będzie finał. Moc, energia, amfetamina.
Znowu, pieprzony płot. To bardzo fajnie. Yy, yy, dziękuję za wysłuchanie mojego pieprzenia. Yy, yy, nie wiem, przejdę tą misję... Yy, To była jedna pieprzona wpadka, ten odcinek. Dobra, ale przynajmniej posłuchaliście, jak jedną minutę pieprzę coś o, o świętach i tyle. No dobra. Na razie, bye bye. Murzyn się z wami żegna. Wszystkiego dobrego. Przede wszystkim wesołych, zdrowych, pomyślnych świąt. Wszystkiego dobrego. Zdrowia, szczęścia, pomyślności i tyle. Jeszcze szczęśliwego nowego roku. No, papa.
A tu wszystkich zaskoczyło, dziecię nam się urodziło. A tu wszystkich zaskoczyło.